W 1983 roku zespół bardzo pobożnych naukowców przeprowadził radykalny eksperyment w nieujawnionym miejscu. Naukowcy mieli teorię, że człowiek bez dostępu do zmysłów i sposobów do odbierania bodźców będzie w stanie dostrzec obecność Boga. Uważali, że pięć zmysłów skrywa przed człowiekiem świadomość wieczności i bez nich człowiek mógłby faktycznie nawiązać kontakt z Bogiem przez wymianę myśli. Starszy pan, który twierdził, że nie ma już nic do stracenia, był jedynym ochotnikiem do badań. Aby oczyścić go ze wszystkich zmysłów, naukowcy przeprowadzili skomplikowaną operację, w której każde zmysłowe połączenie drogą nerwową do mózgu zostało chirurgicznie odcięte. Wszystkie czynności mięśni zostały zatrzymane. Nie mógł widzieć, słyszeć, rozpoznawać smaku i zapachu oraz czuć. Bez możliwości komunikowania się ani poczucia świata zewnętrznego pozostał sam na sam ze swoimi myślami. Naukowcy monitorowali go, kiedy mówił głośno o swoim stanie umysłu. Pogmatwane, niewyraźne zdania, których nie mógł nawet usłyszeć. Po 4 dniach mężczyzna stwierdził, że słyszy ciche, niezrozumiałe głosy w swojej głowie. Zakładając, że był to początek psychozy, naukowcy poświęcali niewiele uwagi obawom człowieka. 2 dni później mężczyzna krzyczał, że słyszy jego zmarłą żonę mówiącą do niego, a nawet więcej, mógł z nią prowadzić konwersację. Naukowcy byli zaintrygowani, ale nie do końca przekonani, dopóki nie zaczął nazywać zmarłych krewnych naukowców. Powtórzył naukowcom prywatne informacje, które były znane jedynie ich zmarłym małżonkom lub rodzicom. W tym momencie spora część naukowców odeszła od badań. Po tygodniu rozmawiania ze zmarłymi poprzez myśli, człowiek stał się zakłopotany i strapiony, mówiąc, że głosy były przytłaczające. W każdej chwili na jawie jego świadomość była bombardowana przez setki głosów, które odmawiały mu spokoju. Wielokrotnie rzucał sobą o ścianę, próbując uzyskać odpowiedź bólu. Prosił naukowców o środki uspokajające, aby mógł uciec od głosów przez sen. Ta taktyka działała przez 3 dni, aż zaczął miewać przerażające nocne paniki. Wielokrotnie mówił, że widzi i słyszy zmarłych w snach.
Dzień później zaczął krzyczeć i drapać niefunkcjonujące oczy, mając nadzieję, że poczuje coś w fizycznym świecie. Histerycznie mówił, że głosy zmarłych są ogłuszające i wrogie, mówiąc o piekle i końcu świata. W pewnym momencie zaczął krzyczeć: bez nieba nie ma przebaczenia, przez 5 godzin bez przerwy. Nieustannie prosił, aby go zabili, ale naukowcy byli przekonani, że był bliski nawiązania kontaktu z Bogiem. Na drugi dzień nie mógł już składać spójnych zdań. Pozornie szalony zaczął odgryzać kawałki mięsa ze swojego ramienia. Naukowcy natychmiast pobiegli do komory badawczej i przywiązali go do stołu, aby nie mógł się zabić. Po kilku godzinach bycia przywiązanym zaprzestał walki i krzyków. Patrzył bezmyślnie w sufit, gdy w milczeniu łzy spływały mu po twarzy. Przez 2 tygodnie naukowcy musieli go ciągle nawadniać z powodu ciągłego płaczu. W końcu odwrócił głowę i mimo ślepoty nawiązał kontakt wzrokowy z naukowcem po raz pierwszy w eksperymencie. Szepnął:
Rozmawiałem z Bogiem, a On nas opuścił.
Po wypowiedzeniu tego zdania jego funkcje życiowe zostały zatrzymane, a chwilę później zmarł. Nie było widocznych przyczyn śmierci, ale naukowcy nadal byli zszokowani całym zajściem.